Jak zwykle musimy podjąć konieczne środki, więc wzywamy armię i pora przygotować oblężenie. Niby koledzy mają przewagę, ale gdy przybędzie moja armia, to wszystko się zmieni. Pora rozpocząć inwazję na miasto i go zdobyć. Ilu tu tego chłopstwa jest? Aktualnie to bez monitora w sumie mógłbym grać i statystyki nabijać. Każdy potrzebuje tylko jednej strzały i koniec. Niech jeszcze tylko moi ludzie się przebiją i pójdzie już z górki. Jak zwykle, nikt nie zajmie się tymi łucznikami. Wszystko na mojej głowie. Wszystko. Dobra, pomóżmy kolegom, a ty gdzie uciekasz? No to teraz zbieranie plonów za pomocą glewi i pora wyeliminować ostatnich obrońców, którzy zorganizowali sobie jakieś ostatnie bastiony na murach. Ciekawe i w sumie sprytne, nie mogę tego ukryć, ale ja się pytam, gdzie są moi łucznicy, kiedy są potrzebni? Jak zwykle nie ma. Jak zwykle wszystko muszę robić sam, bo jakby to inaczej, a zresztą zobaczmy, jak moim chłopcom pójdzie, jakoś w sumie dają sobie radę. Pod murami zebrała się wielka armia, więc od razu do niej przejdźmy. Ustawianie szyków znaczy wycofywanie piechoty i przygotowywanie kawalerii do wyruszenia. Teraz trzeba taki kawał drogi za wrogiem gonić. Dobrze, że mamy te konie, bo kiedy grałem batami to masakra. Trzeba było gonić trzy minuty za botem, teraz dwadzieścia sekund max. Kawaleria wroga bez szarży, czyli szybka robota dla naszych glewi. Kiedy konnicy już nie ma, trzeba zająć się odsłoniętymi strzelcami. Nie wiem, kto dowodzi tą armią, ale strzelców już nie ma. Sprawiedliwy układ. No to teraz tylko piechota i wydawanie szybkich rozkazów. Oglądaliście odcinek, gdzie walczyłem ze Sturgią? Jeśli tak, to teraz musimy zrobić dokładnie to samo. Czyli ponownie wysyłacie jedną armię na front armii, a drugą na plecy wroga i zaczynamy zabawę. Skąd jeszcze ma on tych strzelców? Interesujące, a może spawn jednostek? Może, często w sumie o tym zapominam. Szybka glewia i tyle. Potem jeszcze tylko trzeba dorwać ich dowódcę, by moi rywale utracili morale i tyle. Przeciwnik ewidentnie bardzo preferuje skupianie się na mojej piechocie. Plus ma rozwalone szyki. Dobra, puszczamy łuczników konnych i niech się bawią. Statystyki to zaraz będą lecieć w górę. Ja w sumie też mogę ładnie się pobawić. Wygrana? Oczywiście, że tak. Wlandia dołączyła do konfliktu, ale ważniejsze jest to, że trzeba przerwać oblężenie na zamek. Wy już pewnie wiecie, co będę robić. Chyba że jest to pierwszy odcinek, jaki oglądaliście i zobaczyliście na tym kanale. Ciekawe, ile jest takich osób. Pewnie sporo. Dobra, początek jak początek. Wysyłamy dwie grupki łuczników konnych na boki, gdzie czeka ich pojedynek z kawalerią, której przeciwnik praktycznie nie ma, więc możemy to pominąć. Następnie rozpoczynamy ostrzał w stronę wroga, który po raz kolejny wybrał formację koło. Nie róbcie tej formacji, najgorszy możliwy wybór, naprawdę. Potem jak zwykle, manewrujecie tak wojskami, żeby jedna grupa była z przodu, druga z tyłu. Czasami będziecie musieli zająć się strzelcami wroga, ale mamy taką liczebność, że z łatwością idzie zdominować teren walki. Co do piechoty, spacerek. Jedyne co mogę wam powiedzieć, jeśli macie dobrze rozwinięte łucznictwo, to powinniście i tak mieć każdego na strzała, więc celujcie w najlepsze jednostki wroga, bo wasi ludzie aż tacy O P nie są, więc tak możecie w sumie przyspieszyć walki. Dodatkowo z pola bitwy uciekają przeważnie pierwsze i drugopoziomowe jednostki z powodu strat morali.
A to jest bardzo dobry sposób na zmniejszenie ich. Pogadane, pogadane i tak mi się podobają ci łucznicy konni, jeszcze w takich ilościach. Hmm, piękna armia. Chciałem wam pokazać zdobywanie fortyfikacji, ale liczba obrońców jest tak mała, że nawet nie ma czego pokazywać. Więc po prostu wam powiem, że zdobyłem sporo miast i zamków. Nie możemy zapomnieć o bitwach, o których też jest mało do powiedzenia. Oprócz tego, że były... No, jeżeli liczebność wroga nie przekraczała dwustu ludzi, to decydowałem się nie pokazywać wam tych walk. Jeśli ktoś jest ciekaw czemu, to odsyłam do poprzedniego odcinka, gdzie rozwalałem takich lordów w krócej niż minuta, a dodatkowo nie miałem żadnych strat. Więc może przejdźmy do większych bitw, co? Kiedy moja ekspansja ziem szła w najlepsze, wreszcie przybyła sama Vlandia, a pierwszą osobą, którą spotkałem, był król Derter, pojedynek przywódców, coś szanuję i coś, co bardzo lubię. Bitwa jak bitwa, ale jak zwykle, R N G mnie uwielbia, więc dostałem lepszą pozycję. Szybkie rozstawienie wojsk, następnie podesłałem łuczników szeroko po bokach i rozpoczęliśmy od razu ostrzał, nim przeciwnik zdążył cokolwiek zrobić. Niby zbocze nie było strome, ale wystarczyłoby spowolnić ciężką kawalerię, a następnie mogliśmy im uciekać i dalej oddawać w nich salwy, a moje strzały wchodziły jak w masło. Początek bitwy to ganianie się z kawalerią i ich eliminowanie. Potem nadszedł czas, by zająć się kusznikami. Kusznicy mają tylko i wyłącznie zasięg w tej gierce, dlatego skracacie do nich dystans, a potem oddajecie ciągle w nich salwy, przez co oponent nie może przeładować kuszy, czyli mamy manekiny treningowe. Prosta robota, a jeśli chcecie jeszcze bardziej ich odciąć od tych kusz, to wybierzcie się do nich z bronią białą, zaraz wszyscy w pobliżu zaczną wyjmować miecze i tarcze, a wasi łucznicy zrobią całą resztę. I w sumie to tyle. A piechota, możemy o niej nie rozmawiać, bo pewnie wiecie, ale wlandyjska piechota posiada najgorszy współczynnik pancerza, jeśli chodzi o porównanie z innymi piechotami. Oczywiście na tych samych poziomach. Więc to jest tak zwane nabijanie statystyk na początkujących. Bitwa wygrana? Jasne, że tak. I kto ma teraz Dertera w niewoli? No kto go ma? Ale nie byłbym sobą, gdybym nie zdecydował się na wielką, epicką bitwę. Przyznajcie się, na takie bitwy najbardziej czekacie. Niby przewaga liczebna wroga, ale to ja gram Vlandią od początku i wyjścia gry, więc znam ich wszystkie plusy, jak i minusy. Piechota do tyłu, bo oni przydadzą mi się na końcowy moment w tej bitwie. Teraz musimy mieć bardzo długie szeregi konnicy, maksymalnie dwu- albo trójszeregi, tak to się mówi? Mam nadzieję, że tak. Zajmujemy pozycję przy rzece, która znacząco spowolni szarżę wroga, co da mi darmowe ataki oraz w razie W możliwość ucieczki. Armia jest ustawiona, to teraz czekamy na ruch rywala. Pierwszy dowódca pokonany, <laughs> masakra, ile ich tutaj lezie, jak mrówki, czerwone mrówki, które gryzą. Dobra, jesteśmy w zasięgu kuszników, pora na przegrupowanie armii, bo to się źle skończy. Jedna grupa za skałę, skąd będziecie mieli świetne miejsce do ostrzału, a druga grupa niech cofnie się na wzniesienie. I ciekawe, co teraz mój oponent wymyśli. Hmm, jak nic nie robisz, no to ostrzał. Ja mam cię w zasięgu, ty mnie nie masz. Perfekcyjnie zbalansowane. Ustawiamy łuczników i jazda z nimi. Nie no, kolejna armia w formacji koło. Tę formację to naprawdę trzeba usunąć, bo bot za często jej używa. Ona i tak nic nie chroni, ani nic nie wznosi. Chłopcy od statystyk teraz są.
Wreszcie kawaleria jedzie, no to taktyczna ucieczka, w Warbandzie była jedna i świetna strategia na Swadię. Zadziała ona i tutaj. Uciekamy do bólu łucznikami i strzelamy. Ot, cała robota. Dobra, teraz wam to wytłumaczę. Skoro ciągle uciekamy naszemu oponentowi i mamy szybszą kawalerię, więc jesteśmy ciągle na wygranej pozycji. Dodatkowo oddajemy salwy za siebie, a wróg nas goni, więc korzystając z praw fizyki, wlandyjska kawaleria ma czołówkę z naszymi strzałami, co daje nam ogromne bonusy od prędkości. Jednym słowem, nie tylko ja będę one-shotował armię wroga. Ogromna kawaleria była i ogromnej kawalerii nie ma. Coś chce coś powiedzieć? Może? Nie? No to dobra. Kolejnym krokiem to przegrupowanie sił i ustawienie ich na wzniesieniu, gdzie czeka moja piechota. Kolejna piechota na mnie biegnie. Zapraszam, zapraszam. Szybkie ustawienie łuczników po dwóch bokach i mamy ogień krzyżowy. Piechota była, piechoty nie ma. Może by coś zrobili, gdyby mieli lepsze pancerze. Może. Po raz kolejny musimy ogarnąć szyk i teraz wysyłamy piechotę oczywiście na murze tarcz w stronę kuszników. Zostali sami kusznicy, bo piechota dostała spawna gdzieś tam daleko. W tym momencie, kiedy piechota wbija się w strzelców i przeje ich całą uwagę, wysyłamy łuczników konnych do ataku, którzy dokończą robotę. I szczerze, to nie ma tutaj co więcej opowiadać, bo reszta walki to spacerek. Wróg ma rozbite szyki, przez co nie jest już rywalem, więc jedyne co wam pozostaje, to trochę samemu powalczyć. Wreszcie możemy się odprężyć i trochę bezmyślnie pomachać glewią. W prawo, w lewo, czasami w górę, a czasami od dołu. Tylko najlepiej byłoby znaleźć jakiegoś rumaka, bo przywódca tak bez konia, no to trochę tak kiepsko. Tak jak widzicie, rozbiłem ogromną armię tak o. Jak powiedziałem, nie robię poradników, ale jeśli coś wywnioskowaliście dla siebie z tej walki, to dobrze. A jeśli macie jakieś pytania, to możecie je śmiało tutaj zadać, gdzie postaram wam się oczywiście na nie odpowiedzieć. Albo możecie dołączyć do mojego Discorda, gdzie ja albo moi widzowie chętnie wam pomożemy i odpowiemy na pytania. Zapraszam. A jeśli chodzi o takie rzeczy związane z Bannerlordem, to bitwa została zwyciężona. Dobra bitwa, była długa, wygraliśmy, dziękuję. Jako odwet zaatakowałem zamki Wlandii, które posiadały śmieszne garnizony, naprawdę nie ma czego tam pokazywać. Potem były kolejne działania, aż w końcu cesarstwo zostało tylko jedno miasto. Cesarstwo było słabe, bo prowadziło konflikty zbrojne z każdym, więc pewnie wiecie jak to jest. Ale nim udam się na ostateczny szturm, najpierw muszę przerwać oblężenie. Wlandia, znowu oni, co oni sobie wyobrażają? Bitwa ta była naprawdę śmieszna, jak zawsze, wyruszyłem wraz z moimi ludźmi i zaatakowała nas kawaleria. Ale teraz najlepsze, kawaleria botów była zrobiona z kawalerii batów. Masakra, batowie. Najgorsza kawaleria w całej grze. Dobra, pomińmy to. Potem przeciwnik znowu zdecydował się na taktykę defensywną, jednak teren mi sprzyjał, wysłałem jedną grupę łuczników na jedno podwyższenie terenu, a druga grupa zrobiła to samo, lecz po drugiej stronie. Wróg był na low groundzie, więc nie miał szans na wygraną i zastanawiam się, czemu kusznicy i piechota trzymają się tak daleko od siebie. Może to jakaś strategia, której nie rozumiem. Prawdopodobnie tak, zbyt niski poziom strategii mam. Chyba tak.
Wiecie, jakie kroki trzeba podjąć, by wyeliminować kuszników, więc nie ma co powtarzać. A co do piechoty, no to możemy pominąć. Koledzy nawet nie zdążyli się ruszyć, a już ich wyeliminowałem. Co armia była? Ot, nie ma całej armii. Ostatnio miałem komentarz, że mając tylu łuczników konnych, to mogę po prostu ich wysłać do walki. To prawda, w sumie mogę. I wy w sumie też możecie tak zrobić. Łucznicy konni O P. Dzięki, chłopaki. Pora wezwać ogromną armię i rozpocząć szturm. Moi wasalowie, czy bardziej wasale, niedługo do mnie dotrą. Ale już w tym czasie mogę przełamać linię murów, a kiedy moi ludzie w końcu do mnie dotarli, nadszedł czas, aby rozpocząć ostateczną inwazję. Inwazja jak to inwazja, tyle że na cesarskie miasto, nic szczególnego. Każda łapka w górę to jeden łucznik konny dodatkowy do mojej armii. A, no tak, wspomnienie o łapkach było, więc wracamy, ale poważnie, zostawilibyście tą łapkę, bo jak o nich nie wspomniałem, to jest zawsze ich dużo mniej, tak średnio od pięćdziesięciu do stu procent. Ale dobra, koniec. Szturm jak to szturm. Czasami strzelicie z łuku, czasami użyjecie glewi, a czasami oczekujecie, aż wasze wojska rozpowszechnią się po całym mieście i wtedy to już jest zwycięstwo. Szybkie zwycięstwo. Pamiętam moje początki w Bannerlordzie albo ogólnie Mount and Blade'zie. Teraz to jakoś tak inaczej. Tysiące godzin robi swoje. Ale wiecie, czasami chciałbym wrócić i być znowu takim nubkiem i dopiero rozpocząć tę gierkę. Takie fajne były te pierwsze kroki. Ach, nostalgia. Wiecie, czego dzisiaj nie było? W rzeczy samej, przeciągania innych lordów na moją stronę. Wiecie, jak zawsze, wypuszczam lordów i dzięki temu mam z nimi wysokie relacje, a co za tym idzie, zwykle mam krytyczne sukcesy. A wy jak robicie? Wypuszczacie lordów czy łapanka w niewolę? Niby jest królestwo Dertera, ale Wlandia sobie poczeka. Najpierw zbuntowane siły cesarstwa oraz Kuzajtów. Oczywiście nikt nie chce konfliktu, dobrze, że mam sporo wpływów. Dobra, skip tego zamku. O, ale taką bitwę to ja mogę wam pokazać. Połączone siły cesarstwa i Kuzajtów. Przeciwnik wręcz idealny dla mnie, tak to tak. Początkowo myślałem, że to będzie epicka bitwa, ale wróg nawet nie ma kawalerii ani dobrze wyszkolonej armii. Dlatego ustawiłem armię na lepszej pozycji i sytuacja identyczna jak z Wlandią. Konnica na wzniesieniu, wróg na gorszej pozycji i stoją i czekają nie wiadomo na co, pewnie na jakiś cud. Ci chłopi to są do rozwalenia w kilka sekund. Ja naprawdę myślałem, że to będzie jakaś epicka bitwa, a tutaj, no proszę. Ale dobra, mamy plac treningowy, tylko że kukły czasami się poruszają, smutek i żal. To powiedzcie mi, ile osób zaczyna równo ze mną swoją kampanię militarną? Ile z was zaczęło grać Kuzajtami, dlatego że zobaczyło moje odcinki? Hmm, pewnie nikt. Dobra, lecimy dalej. A i oczywiście, perfekcyjnie zbalansowane statystyki. To pora na jakieś perfekcyjnie zbalansowane przejmowanie innych lordów. Oni ewidentnie nie chcą walczyć za cesarzową. I dobrze, nie bądźcie simpami. Tylko północne cesarstwo albo zachodnie. Potem było zdobywanie fortyfikacji, ale sami widzicie, jakimi liczbami operuje przeciwnik. Tereny te wyglądają naprawdę ładnie. Dasz chwilę Wlandii, a ci znowu ogromne armie mają. Czerwone mrówki jak nic. I znowu Derter. Hmm, dzień dobry. Bitwa jak bitwa, ale wpadłem na genialny plan. Zebrałem moich łuczników konnych na ten wysyp skalny, czy jak to nazwać, a trzeba było uważać na przyrce w szkole. I teraz rozpoczynamy całą zabawę. Ogromny ostrzał we wroga, plus przewaga Wlandii w postaci ciężkiej kawalerii jest kompletnie zniwelowana.
Czemu zapytacie? To proste. Zobaczcie, kiedy ich armia raszuje przez górkę, muszą zwolnić, dlatego ich lance nie mają bonusów od prędkości, a miecze i tarcze kompletnie nie mają porównania, jeśli chodzi o glewie. Glewia O P. Ciężka kawaleria pada na strzała, czasami na dwa, wiadomo, glewia super. Moja armia to mali terminatorzy, naprawdę. Nie dość, że konie, to jeszcze łuki, to jeszcze perfekcyjnie zbalansowane glewie. Perfect balance. Piechota do mnie idzie, czas wycofać moje wojska, albo zmienić pozycję. No to atak na odsłoniętych strzelców, którzy uciekają do piechoty. Derter, jak ty mi teraz zaimponowałeś. Nie będzie zabawy w rzeźnika, oj nie. Zresztą, co ja wam będę teraz opowiadał, jak wyglądała reszta bitwy, skoro już to zrobiłem nieraz podczas dzisiejszego odcinka. Łucznicy konni to easy mode. Ale następna seria to będzie zabawa, granie z Turgią i główna siła to piechota, oj oj oj. Wtedy to będzie sporo różnych strategii i podmianki wojsk, jeżeli będę chciał przejąć cały świat. No, bo to, a zresztą, niedługo się sami przekonacie i wtedy będę wam tłumaczył na bieżąco co i jak. Muszę wam się pochwalić, że ostatnio jakieś mongolskie techno odkryłem i granie z tym albo montowanie z tym odcinka sprawia, że czuję jakąś dziwną satysfakcję i jakoś tak przyjemnie. W sumie to tyle. Wiecie co, my sobie tak gadamy i okazuje się, że wroga jest coraz mniej i chyba bitwa została wygrana. Raczej nie chyba, a na pewno. Dobra, czas na bardzo szybki podbój Wlandii, zaraz wam powiem czemu. Kolejne godziny to zmagania się z mniejszymi lordami i powolne podbijanie ich terenów. Naprawdę, ja nie wiem skąd ich się tyle bierze. Mnożą się jak króliki, w statystykach i sile armii kompletnie nic nie spada. Dziwne, ale mniejsza. Dałem radę jakoś tam zwyciężyć. Miałem ze sobą również dwie wielkie armie, które wraz ze mną oczyszczały te tereny, więc jakoś to szło. Ale dużo ich było, naprawdę, tyle powiem. Czerwone mrówki jak nic. To może wam wspomnę jeszcze o oblężeniach. Moi rywale nie mieli wielkich garnizonów, dlatego mogłem zrezygnować z wzywania wielkich armii, ponieważ da radę to podbić samemu. Miasto jak miasto, wjeżdżacie na chama do środka, otwieracie pierwszą bramę, zaraz potem drugą i teraz moi ludzie mają trzy możliwe ścieżki, by wejść do środka, przez co obrońcy muszą rozciągnąć jeszcze bardziej swoje szyki, przez co możecie ich jeszcze szybciej zdominować. Potem możemy udać się na wycieczkę po mieście z lokalnymi dresami. Koledzy ewidentnie szukają zaczepki, jeszcze tylu na jednego, oj panowie, no to ja też zadzwonię po kolegów. Ciekawe, czy teraz będziecie tacy mądrzy. Jeszcze zostali ostatni obrońcy, którzy gdzieś się schowali. Dobra, idę coś zjeść, niech moi ludzie się zajmą całą resztą. Jeżeli chodzi o zamki, to sytuacja wygląda bardzo podobnie, wręcz identycznie. A tak poważnie, to jest dużo łatwiej, bo wróg dysponuje jeszcze mniejszymi siłami. A tak swoją drogą, to jest przedostatni odcinek z serii o Khuzajtach, potem Sturgia, potem zobaczymy. Myślę, że najpierw ogramy każdą frakcję, potem skupimy się na jakichś modach. Albo jeszcze mam jeden pomysł, ale wam teraz tego nie zdradzę, ale pewnie niedługo się o tym przekonacie. W każdym razie skupmy się na obecnej inwazji. Tylko co ja mam wam powiedzieć? Może, że zrobiłem wycieczkę krajoznawczą. Chociaż nie ma czego zbytnio pokazywać, prawie każdy zamek taki sam. Dobra, zamek zdobyty i tyle powinno mnie interesować. Dziękuję i do widzenia.
Wlandia to baroni, dlatego jeżeli macie kasę, to możecie z nimi wygrać poprzez przeciąganie ich na swoją stronę. Mało lojalni ci ludzie, ale plus dla mnie szybciej pójdzie. Ostatnie dwa miasta, plus Aserai postanowiło dołączyć do zabawy, ale skupmy się na podboju ostatniego miasta. Jedna armia do mnie dołączyła, rozkaz do ataku i jazda. Dobra, wiecie co, nie chce mi się bawić w żadne łuki ani glewie, mam lepszy pomysł, będę moich rywali taranował konikiem. Tylko szkoda, że nie mam perka pod większe obrażenie od szarży, szkoda. Ale przepraszam, jedzie się tu koniem, nie widzi się? Wlandyjczyk na zderzaku i mi zbroję wgnietli, no teraz to już takiej nie dostanę, oj nie, ta zniewaga krwi wymaga. Zaraz wam pokażę, jaki los czeka każdego, kto mnie zdenerwuje. Ostatecznie zrobią to moi ludzie, a ja będę mógł sobie poobserwować, to też jest zawsze jakaś opcja. Dobra, idziemy na kasztelan. Chyba nikt mnie nie lubi. Hmm, ciekawe czemu. Nie, to niemożliwe. Nie, taki spisek, jak nic. Kolejny odcinek to wielki finał, a teraz, a teraz to ja idę spać, więc jeszcze się spotkamy.